You are very elegant, also very arrogant. I become irrelevant in your, in your, in your eyes. You are truly elevated, colorful and animated. I got close and saw in your, in your, in your eyes.
Właśnie wjechaliśmy do Portugalii, jesteśmy w rejonie Algavre. Uhu!
A tak się mówi.
Chyba tak się mówi, nie wiemy tego. To mój trzydziesty pierwszy kraj, który odwiedziłem. Bodajże trzydziesty szósty kraj Moni, który odwiedziła. Jakoś tak. No i generalnie szybkich kilka słów o autostradach w Portugalii. Jak czytałem o tym wcześniej, są dwa rodzaje autostrad. Na jednych można płacić na bramkach, tak jak się to robi w Polsce, a niektóre są tylko systemem elektronicznym sterowane. I tak właśnie jest na autostradzie w Algarve, czy w Algavre na południu Portugalii. Jest tutaj tylko system elektroniczny. Są, jest kilka metod, którymi można płacić, chyba trzy lub cztery, nie pamiętam dobrze. Dwie z nich to prepaid, który trzeba zrobić online, no ale bez sensu, bo powiedzmy bukujesz pięć euro, dziesięć euro czy ileś euro, a tak naprawdę nie wiesz, ile przejedziesz tą autostradą. My też będziemy mało tą autostradą jeździć, więc bez sensu na przykład płacić dziesięć euro, a wykorzystamy euro. No będziemy stratni dziewięć euro, nie wiem, czy to potem jest rozliczane. Więc generalnie jest coś takiego jak system EasyToll i według mnie jest to najlepszy system i na wjeździe na autostradę, w tym przypadku od razu tutaj po wjeździe do Portugalii, są specjalne y, takie skrzynki. O, tam jest taka skrzynka EasyToll i wystarczy tam włożyć swoją kartę i wpisać numer rejestracyjny i wtedy pojazd jest przypisany do karty i w momencie, gdy przejedziemy przez taką bramkę dla motocykli, to po prostu pieniążki zostaną pobrane z tej karty i wszystko będzie pięknie. I zobaczcie w ogóle, jak tutaj jest fajnie. Są osobne bramki dla samochodów i osobne bramki dla motocykli. Nawet jest parking, gdzie możemy sobie zaparkować i właśnie to robimy. I spokojnie kupić sobie swoją e-winietę.
Jest taka ścieżka specjalna dla motocykli, weź pokaż.
Tak, jest taka specjalna ścieżka, patrzcie na to. Tu jest ścieżka dla motorków, tam jest dla samochodów. Auta generalnie robią dokładnie tak samo z tym EasyTollem lub prepaidem. Tutaj nie ma różnicy. I zobaczcie, ciach. Tutaj jest ścieżka dla jazdy, a tutaj jest parking dla Borka i Moni, żeby sobie mogli spokojnie zaparkować motocykle i nie musieli blokować ruchu. Prawdopodobnie ta kamera sczytuje rejestrację od tyłu, a tutaj jest bankomat i w tym bankomacie, tak jak mówiłem, EasyToll, insert your card, keep the receipt, continue your trip. Tak to wygląda. Easy pay, easy go. We will see. Drive safe, enjoy your trip. Dziękuję. System mi właśnie sczytał rejestrację, wykrył mnie i pani mówi insert your card. Także Yy, to Revolut. Nie, nie, dajmy dwie, bo są dwie rejestracje.
Remove card.
Remove card. Pyk.
Cartão inválido.
Error karta.
Invalid card.
Invalid card. Revolut nie działa.
Tarjeta não válida. Carte incorrecte. Inserir cartão.
Insert card. Jeszcze raz.
Insert card. Remover cartão. Remove card.
Remove card.
Cartão inválido.
Error card. No to spróbujemy inną kartą. Tylko tu już
Tarjeta não válida.
wyłączam nagrywanie, żeby nie było widać danych.
Carte.
No dobra, tutaj mamy, przypisało mi numer rejestracyjny, bo kamera go sczytała i połączyło mnie z kartą. Także tak to wygląda. Nawet nie musimy wpisać tego numeru rejestracyjnego. Jest git i pani nam życzy bon voyage. Let's go dalej. Szybki update'ik jest taki, że nawet nie trzeba klikać w komputerek, żeby wpisać numer rejestracyjny, bo sczytuje go kamera. I ciekawostka jest taka, że nasza karta Revolut nie zadziałała, żeby ją przypisać, więc nie mogliśmy zapłacić Revolutem. Na szczęście mamy też kartę mBanku Visa Świat, która ma bardzo tak samo dobry kurs jak Revolut, a może i nawet lepszy, pewnie w zależności od transakcji, od wszystkiego. Więc przypisaliśmy dwa motocykle do jednej karty Visa Świat, którą generalnie też polecam. Jak widać, zawsze warto mieć alternatywę, bo gdybyśmy chcieli zapłacić polską kartą, to pewnie byśmy musieli zapłacić za przewalutowanie i po jakimś niekorzystnym kursie. Karty walutowe są dużo lepsze od polskich kart bankowych. Lecimy dalej, wszystko ogarnięte.
I wanna shout out to the world so they know my sweet baby loves me so. She got me going, yeah, she turns me on. She loves me, yeah, she loves me, and it blows my mind.
Jakie kaktusy fajne.
Uh, she's my lover. Uh, eh, uh, she's my
To jest żółtko, mi pan mówił, że to jest żółtko.
Żółtko. Aha.
Nieźle, nie?
Ciekawe.
No ciekawe, ciekawe, że to jest mocny kontrast smaków.
Mhm.
To trochę jak baklawa to wygląda.
Nie smakuje mu.
Ciekawe.
Już widzę po minie.
Nie to, że niedobre, ale inne, nie? No, żółtko. <laughs> Czuć żółtkiem rzeczywiście.
Mhm. Mamy jeszcze do tego takie mocno cynamonowe, czekoladowe ciasto. No jest w miarę dobre.
<laughs> Nie.
Ale takie ciężkie. Teraz spróbujemy żółtko. To żółtko jest takim jak marchewka.
No to nie, już nie jest marchewkowe właśnie.
Hmm?
Ale dobre, takie ciężkie.
No.
Fajne, takie piernikowe.
Spoko. Jest git. Także dobre zakończenie obiadu. Pozdrawiamy.
Yes, yes, here.
So much. I don't. I didn't know where I came from.
Yes, yes. Here and
Straight and right, yeah.
straight and right. Yeah, you're welcome. All the best. Oh, sorry. Kawał dziury.
Byliśmy właśnie nad dziurą w miejscowości Benagil i fajna dziura ogólnie, fajny widoczek, no ale teraz jest tak już słońce nisko, że nie oświetlało tego, co jest w środku, ale tak czy tak fajnie, warto było tutaj podejść. No i już zaczynają się fajne klify, tam widać. Także coraz fajniejsza ta Portugalia, bo na początku nie było zbytnio wow. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Najwyżej wrócimy wcześniej do Hiszpanii. <laughs> Także jedziemy dalej.
Jesteśmy w mieście Lagos i przyjechaliśmy na taki cypelek, żeby zobaczyć klify. Niby tu nie można wjeżdżać motocyklem, ale na przypale szybko wjechaliśmy i tylko zobaczymy szybko, jak wyglądają te klify i uciekamy. Pewnie spędzimy noc w Lagos, ale to potem się będziemy nad tym zastanawiać. Na razie idziemy szybko to zobaczyć. Ogólnie fajna ta Portugalia nawet, ale dojeżdża się do tych miejsc nudno.
Jakby nie jest tak, że wjeżdżasz i ło, zachwycasz się Portugalią tutaj południową, tylko po prostu musisz dojechać tu, żeby było ładnie. Potem musisz dojechać tam, żeby było ładnie. I znowu gdzieś trzeba jechać, żeby było ładnie. I, i tak po prostu cały czas. Tak jak na przykład teraz tutaj, patrzcie, jak jest ładnie. Monia właśnie powiedziała, o wow. No jest nieźle, nie? No ale to nie jest tak, że jedziemy sobie wybrzeżem i są takie piękne widoczki. Tylko do tych widoków trzeba dojechać. Potem jest zakaz wjazdu, trzeba wjechać na przypale, tak jak my to robimy. No i dopiero wtedy jest wow. A na przykład dyskutujemy sobie w kaskach, że na przykład Wybrzeże Chorwackie to jest takie wow cały czas, jak jedziesz sobie motocyklem i podziwiasz go z kasku. Więc to jest inny poziom wow. A tak to tutaj no trzeba sobie dojechać. No ale jest ładnie. Tutaj to prawda. No, <laughs> fajnie, nie? Dobra, muszę teraz się trochę skupić na podziwianiu, a nie na gadaniu. Podoba mi się. No pięknie to i morze tutaj jest. No ale to jest takie miejsce, powiedzmy, komercyjne, turystyczne. Trzeba tu specjalnie przyjechać. Trzeba zatrzymać na parkingu, trzeba podejść. Są po prostu ścieżki wytyczone, żeby to zwiedzać. No ja do końca nie jestem przekonany takich miejsc. No jest ładnie, ale wolę jechać po prostu i podziwiać wszystko z motocykla, a nie tak jak jest tutaj. A zaraz Monia opowie swoją wersję.
A mi się bardzo podobało. No i są czasami takie miejsca, w które trzeba po prostu podejść. Nie da się wszędzie dojechać na motocyklu. Wiadomo, że jest super pojechać w każde miejsce i tak jakby no, podziwiać te miejsca z siedzenia motocykla, ale no czasami się nie da i warto się przejść, bo w sumie taka prawda, że jakby dało się do tych wszystkich miejsc dojechać, to każdy by tutaj mógł dojechać. A tak nie każdemu się chce, więc może nie ma aż tak dużo ludzi. Więc no nie, no było fajnie, fajnie to zobaczyć na żywo, kurczę, no ta potęga tego robi wrażenie, na mnie przynajmniej. Fajne wzburzone morze, fajne klify, fajne plaże, także może uda się gdzieś poplażować, może nie na takich klifach, ale gdzieś w Portugalii może uda nam się pomoczyć dupę. Ten mi kręci głową, że nie, ale ja bym bardzo chciała, a on tu nie ma, a on tu nie ma tak do końca w stu procentach wszystkiego do gadania, <laughs> czy jak to tam się mówi.
Jest wiatr i zimno.
Jest tutaj wiatr i zimno.
Nieprawda, jest super.
<laughs> Po drodze mówiłem co innego.
<laughs> Jest, jest ekstra. Bikini wiedzie i będzie ekstra.
Golone bikini chociaż.
Lecimy. Twoje będzie ogolone bikini? Cieszę się bardzo, że będzie twoje ogolone bikini. Także jedziemy teraz szukać noclegu. Może coś się znajdzie za takie trzydzieści pięć czterdzieści euro. Zobaczymy. I pospacerujemy trochę po mieście. Może się uda.
Jednak nie śpimy w Lagos. <laughs> Podjęliśmy decyzję, że dojedziemy prawie że na sam koniec Europy.
Kto podjął tą decyzję, to podjął.
No, Borkowski. Borkowski podjął decyzję, że jedziemy jednak do Sagres. Jest to miejscowość chyba najbardziej oddalona na południowy zachód w Portugalii. Udało nam się zobaczyć końcówkę zachodu słońca. Jest tu dużo ludzi, bo po prostu podziwiają świat piękny, portugalski. Ło, no. Nieźle, no. Daj mi rękę. No nieźle. No. Trzeba ich nagrać, ale fajnie. No super. Ale trzeba być tu ostrożnym bardzo. Jakie fale w ogóle. <laughs> Super, że tu dojechaliśmy. Uważaj, baby. Bo tu już, kurczę, nie ma żartów. One way ticket. Jakie, kurczę, klify. I surferzy.
Nie rób tak, bo będziesz niebezpieczniej tutaj masz. Chodź już do domu.
Seksualna, niebezpieczna, niepokonana.
Chodź do domu już. Do domu idź już, tam będziesz bezpieczna. Jakbym wiedział, że się przewrócę, to bym nie wychodził z domu. Więc idź do domu. <laughs>
Srasz? <laughs> Jak to wygląda na filmie, jakbyś srał z klifu. <laughs> O nie, kurwa, mam to nagrane. Siadł jak złoto.
I mamy pokoik duży. Duża łazienka. Czko bardzo.
Hejo, jesteśmy w miejscowości Sagres, czyli najbardziej wysuniętym na południe Cypelku, tak, południowy zachód Portugalii.
Południowy zachód. Miasteczko w Portugalii.
Byliśmy nad klifami, teraz idziemy do miasta coś zjeść. Udało nam się ogarnąć nocleg za pięć dyszek, w sensie pięćdziesiąt euro, nawet spoko.
I bardzo fajny, bo mamy, mieszkamy na parterze, mamy blisko bardzo od motocykli, żeby nosić bagaż.
Tak.
Jest fajnie, czysto, duży pokój, jest super.
Bardzo fajny, naprawdę standardzik.
I blisko centrum.
Już tu mamy centrum, także kilka kroczków tylko.
Właśnie idziemy coś zjeść.
Jutro może pojedziemy i popłyniemy na delfiny.
Tak, ale nie jeść, tylko oglądać.
Tak, tylko oglądać. Zobaczymy, ile będzie to kosztowało w ogóle, bo jak będzie strasznie drogo, to nie ten budżet.
Tak, także idziemy popatrzeć, co tu mają w miasteczku. Hummus, o tapas. O, tu też jest fajnie. Tu można takie jakieś tapasiki powcinać sobie. Kurde, w ogóle jak super, nie? Bossa, Brewhouse. Będzie łowił.
Mamy. <laughs> Perfect, thank you. Okay.
You hit this, okay?
Okay.
Okay, only this.
Yes, only this.
Only this.
This no.
Okay.
Only this.
Okay. Thank you so much.
Mamy percebes czy percebes?
Percebes, percebes.
Czyli takie żyjątka.
Pe, pe, pęczek kaczenicy, tak? <laughs> Coś takiego.
Właśnie, nie pamiętam. No, y, no owoce morza, które są y, spotykane chyba tylko tutaj w rejonie Algavre i ich wydobycie jest ponoć bardzo trudne i są rzadko spotykane, więc chyba tylko tutaj je można zjeść.
Spróbujemy. Dawaj, to jest tego, co pan ci obrał? I od razu. Yes, yes, the waiter told us.
Jest.
Thank you so much.
Jak małża w sumie.
Jak małże?
Mhm.
Ciekawe. Nie wiem jak co, ale ciekawa konsystencja w ogóle taka żelkowata. Dużo wodniste to jest, nie?
No jak małża w sumie. Dla mnie.
Te percebes właśnie tak jak Monia mówi, są takie słonawe, morską wodą je czuć. Konsystencja takiej żelki, nie?
Aha.
Nie wiem, co mi to przypomina. Trochę ostrygę może delikatnie wpada w smak ostrygi, czyli tej bryzy takiej morskiej. No i tyle. Dobrze, że mamy tylko sto gramów za siedem euro. Bo no nie ma szału, nie? <laughs> Ale warto spróbować na pewno. To jest jakby przysmak lokalny. I nie w ogóle przed wycieczką do Portugalii nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Poczytałem o tym chyba w internecie przed wyjazdem. No i trzeba tego spróbować. Lubimy poznawać świat, poznawać nowe smaki, więc jak najbardziej trzeba to robić. A jeszcze chciałem dodać, że to wygląda, jakby było w takim bandażu. <laughs>
Jak taki mały fiutek.
Skąd ty wiesz, jak mały fiutek wygląda? <laughs> Dobre?
No, słona woda.
Ale niebawem przyjdzie nam coś lepszego. Też będę jadł to pierwszy raz.
Nice.
Oh, thank you.
Nice thing.
I'm, I have some question because this is for scra scratching the legs, yes?
Yeah, yeah, to help.
And this spoon is like...
Is a fork to take the meat inside for, with this part also.
Okay. Okay, and this is... Uh...
The sauce. I bring you some toast.
Ah, the sauce.
Yeah, it's a cocktail sauce with the meat.
Okay, you bring the crab. Okay.
I'll mix it.
Okay, perfect.
Okay.
And I bring you some toasties now too. It, it's good with bread also, but with the toast is nice. Yeah, it's most tools to take the meat out from these pieces here.
Okay. Okay. Perfect.
You can pull out.
Thank you so much.
Great, thank you.
Mamy kraba.
Tu jedliśmy kraba.
Zjedliśmy pyszną kolacyjkę i wracamy na chatę do spanka. Pierwszy raz w życiu jadłem kraba i naprawdę bardzo mi smakował i się nim najadłem, a zjedliśmy jednego na pół. Ważył około kilograma i kosztował trzydzieści pięć euro. Mega cena, bo w Polsce jest cztery razy drożej chyba za coś takiego. Fajne mięsko, tak, ale dużo lepsza krewetka. No i rzeczywiście yy, jesz, jesz, jesz i, i jesz. <laughs> Także było spoczko.
Tak.
No jedliśmy też tego parcebes, percebes, percebes.
Percebes.
Szału nie ma, ale warto spróbować, bo próbowanie nowych rzeczy jest fajne.
Dokładnie. Nawet takiej y, słonej wody morskiej <laughs> jest spoko.
<laughs> Tak. Także idziemy spać, dobranoc.
Dobranoc.